Grzegorz Szczepanik, MMA.PL. Jesteśmy na forum MMA. Naszym gościem jest Kamil Szymuszowski. Kamil, już niedługo twoja walka. Powiedz mi, na jakim etapie są twoje przygotowania?
No, od jutra zaczynam sparingi, raz sparingi, raz technika, no już jestem na najwyższym etapie, 8 tygodni do walki.
Kiedy wiedziałeś, że to będzie faktycznie Verzbickas?
No to już gdzieś tak się w styczniu były takie plany, a kontrakt kiedy podpisał, no to myślę, że tak jeszcze 2 miesiące temu, może wiedziałem półtora, że już podpisał.
Mhm. Czyli taktycznie, teoretycznie już jest rozpracowany całkowicie.
Dokładnie.
Boisz się jego parteru?
Nie, nie, parteru nie. Bardziej wiesz co, czego się boję, tego jego nieustępliwości w dążeniu do klinczu, że to będzie ciężka i taka męcząca walka, no bo wiesz, w klinczu jest najgorszy, najwięcej tlenu się traci, najwięcej sił, a on non-stop do tego dąży, zero stójki, cały czas klincz i próbuje z tego klinczu przewracać i non-stop to samo i 3 rundy tak walczyć, to jest naprawdę ciężka praca, nie?
On te rzuty z judo ma jeszcze takie wycięcia i tak dalej, nad tym będziecie pracować?
Dokładnie, on nie zapaśniczo przewraca, tylko stara się z wysokiego klinczu, no już jest tam kilka technik pod niego opracowane.
Dobra, powiedz mi, gdzie się będziesz przygotowywał?
Będę się przygotowywał w Grecji Bara Łodzi w Bomb Breakers, tak jak zawsze się przygotowywałem, na razie nic nie zmieniam.
Aha, i zostaje to przed tą walką, a masz czasami gdzieś takie pomysły, żeby wyjechać i się przygotować gdzie indziej?
Znaczy, no czasem były takie pomysły, żeby wyjeżdżać gdzieś bardziej w Polsce, ale z drugiej strony przemyślałem, że no w każdych innych klubach są jednak ci zawodnicy, z którymi prędzej czy później albo się będę musiał zmierzyć, albo gdzieś się może zmierzę i nie chcę mieć, ja nie lubię mieć jakichś bliższych kontaktów ze swoimi przyszłymi przeciwnikami, nie?
No to jest dobry temat też. Ciężko by było ci zawalczyć z kimś, kogo znasz?
Czy ciężko?
Lepiej?
Tak, no bo jednak znam tą osobę, teoretycznie zazwyczaj to są w porządku ludzie, zawsze jakieś później stosunki z tymi osobami utrzymuję, jakieś kontakty i no nie chciałbym się później z tą osobą bić, no po co ogólnie, tak jak mogę nie jeździć gdzieś i nie widywać jej i wtedy się z nią bić.
Znaczy wiesz, zawsze można, nie wiem, jest All-Starsi są w Szwecji, jest Niemiec, można.
No o zagranicznych jeszcze nie myślałem, w wyjazdach bardziej mówię tu o rynku polskim.
No w KSW teraz przecież płacą.
No nie powiem, że nie płacą, ale no na razie mój team to wszystko, mam takich sparring partnerów, że akurat pod Verzbickasa ma mnie kto dociążyć.
Mhm. Powiedz mi, jaki jest... Myślisz już o tym, jaki będzie następny twój krok po Verzbickasie?
Znaczy, no ja to bym chciał walkę o pas, no bo myślę, że z 3 wygranymi nikogo nie ma w KSW. No nie licząc Asłana, no ja się tam nie wpycham mu w kolejkę, on powinien pierwszy dostać na pas, bo zasługuje na to. No ale jak nie, to myślę, że może wygrany Radomski Mox.
No właśnie to o to miałem pytać, bo dzisiaj to ogłosili.
Starcie też usłyszałem dzisiaj, więc myślę, że też bym był bardzo chętny na ten pojedynek.
To by był, myślę, chyba fajny Fajnie by się to zgrało, bo wy z Wierzbickasem, oni razem.
Drabinka się robi, nie? Tak jak mówisz, że z boku się robi tutaj Jewtuszko, Kułak, Saido, Enomoto, a my tutaj z boku druga drabinka. Coś z czegoś wynika, to jest najfajniejsze, nie? Jak ktoś walczy o pas, a nie przyjeżdża gość jakiś z Brazylii albo nie wiadomo skąd dostaje walkę o pas, tylko coś wynika z czegoś, ktoś pokonał kogoś, żeby mógł walczyć o pas, no to jest fajne, nie?
Tak się poukładała trochę ta waga półśrednia w KSW, bo był moment, w którym ta waga półśrednia była taka, że był tylko Morys i Asłan, a teraz zaczynacie wy też pokazywać swoje pazury.
No fajnie, że więcej osób jest, bo wcześniej było ich trzech, tak, Borys, Mox i Saidow, nie? I oni tak we trójkę tam tylko się, a teraz jest Robert Radomski, no jestem ja, Verzbickas, więc Enomoto, więc myślę, że kapela jest naprawdę czołowa.
Dobra, jak ci się podoba na forum?
No myślę, że super sprawa. Pierwszy raz jestem na takiej imprezie związanej z MMA, a nie z fitnessem, więc naprawdę mam nadzieję, że będzie więcej takich imprez.
Okej, dobra, dziękuję ci bardzo za rozmowę i widzimy się na twojej walce. Powodzenia ci życzę.
Ja dziękuję, chciałbym podziękować mojemu dietetykowi Dawidowi Szajrychowi za to, że który mi macha i który zawsze pomaga mi dobrze zbić wagę i dobrze mnie odżywić.
To chyba macha.
Dzięki.
A ile ważysz?
No teraz mam 86, 87, no jest jeszcze 8 tygodni, ale no, szału nie ma, ale to ja się tym nie martwię, od tego jest mój dietetyk, więc wiesz, waga ma być na 27 maja, teraz mnie to nie interesuje, tym się przejmuje mój dietetyk.
Krata jest? Okej, dziękuję ci ślicznie. Do zobaczenia.